Teresa Bogusławska, Bajka o kłótni. Ach, jakże doskonały ten korzonek młody! Właśnie, że jest niedobry, cierpki, pełen wody. Tak się raz sprzeczał pędrak z młodziutkim zającem, który wyszedł na spacer, by cieszyć się słońcem. Ja właśnie, mówi pędrak, lubię smak wodnisty. Ach, cóż za smakołyk ten korzeń soczysty! Lecz zając się nie zgadza i swoje powody wyłuszcza przed pędrakiem. Lepiej wypić wody, niż jeść jakieś niesmaczne, niestrawne korzenie. Ja tam swego zdania na pewno nie zmienię. Dla ciebie, brzmi odpowiedź, nie ma nic dobrego. Nieładne, niestosowne, wszystko do jednego. Na to zając niegrzecznie pędrakowi powie. Co też, tłuściochu jakiś, chodzi ci po głowie? Kogo chcesz zapytaj, a każdy ci przyzna, że ja zając wiem wszystko, nic mi nie obczyzna. Zapytaj, to każdy ci powie nie inaczej, bo prócz ciebie wie wszystko, co to zając znaczy. Więc żegnaj, obżartuchu, źle się dzisiaj czuję, a rozmawianie z tobą zbyt mnie denerwuje. Ale nim zdołał odejść ów zając zuchwały, pewien stary muchomor, co prawił morały, rzekł. Widać z kłótni, żeście jeszcze młodzi. Niebawem moje zdanie na pewno was zgodzi, ja bowiem w sprawach życia mam już doświadczenie. A więc radzi, nie radzi, baczcie, co nadmienię. Kłótnie co złe, co dobre, z głupoty się rodzą. Bowiem ci, co się kłócą, nigdy się nie zgodzą, a mogą się tak sprzeczać przez całe stulecie. Dwóch o jednym zdaniu nie spotka się w świecie.